Zapraszam Państwa serdecznie na kolejną edycję imprezy pod nazwą Folk on the Street. Zapraszamy na różnego rodzaju akcje, które będą się odbywały w Białymstoku, w centrum Białegostoku. Jedną z nich jest mural, który będzie powstawał między 1 a 7 lipca tego roku. Stworzy go łódzka grupa Etam Cru. Pierwszą instalację zrobimy przed centrum handlowym Atrium Biała już 23, czyli w najbliższą niedzielę od godziny 9 będzie można podziwiać efekty naszej pracy. Natomiast 15 lipca powstanie kolejna instalacja tutaj na skwerze AK przy ulicy Kilińskiego. Jeszcze jedną taką atrakcją będzie gra na urządzenia mobilne, która będzie do ściągnięcia troszeczkę w późniejszym terminie, ale więcej szczegółów możecie się Państwo dowiedzieć na naszej stronie www.woak.bialystok.pl/fots.